Cześć, witam Was bardzo gorąco i serdecznie na kanale Sekret Kapłanki i w szczególności chciałabym dzisiaj zaprosić wszystkie osoby spod znaku byka na czytanie pod tytułem Co blokuje szczęście w moich relacjach. Drogie byki, pamiętajcie, że te relacje nie muszą być to relacje romantyczne tylko i wyłącznie. Mogą być to relacje rodzinne, relacje partnerskie, biznesowe, relacje nawet sąsiedzkie czy przyjacielskie. Bierzcie tylko to oczywiście, co jest dla Was, a resztę pozostawcie dla innych. W szczególności zachęcam do komentowania i do zostawiania łapek w górę. Oczywiście, jeżeli tu jesteś pierwszy raz, zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału. A teraz zaczynamy. Jakie schematy i blokady występują u byków, które blokują szczęście w budowaniu ich relacji? Jakie blokady i schematy występują u byków i blokują szczęście w ich relacjach? Dobra, strach przed dotykiem. Pamiętajcie, że nie wszystko musi być do Was. Za dużo pracy, samotny wilk i dając za dużo. Yy. I teraz tak, pamiętajcie, kochani moi, że te blokady mogą dotyczyć na przykład, ym, dla Was może być tylko jedna, nie muszą być wszystkie cztery. Yy, mogą być dwie, mogą być trzy, no jak już tam będziecie wiedzieli, jak będziecie tego słuchać. Moje drogie, strach przed dotykiem. Yy, nie ufasz tutaj, yy, yy, w sensie nie ufasz ym, albo nie lubisz, kiedy ludzie, y, z którymi wchodzisz w jakiekolwiek relacje, i to nie muszą być relacje zażyłe, ym, zbyt mocno naruszają twoją strefę komfortu i ym, no jakby używają dotyku do budowania więzi. Jakby jesteś daleka czy daleki od tego, żeby ten dotyk był ym, generowany non-stop. Czyli na przykład, jeżeli się z kimś poznajesz, podanie ręki absolutnie wystarczy i nie ma y, powodu do tego, żebyśmy musieli się y, dotykać w jakimś nadmiarze, naruszać swoje, y, swoje bezpieczne strefy komfortu. Jeżeli ktoś nadużywa tego dotyku w twoim kierunku, to faktycznie możesz się wycofywać z takich relacji. A ten ktoś może to odbierać za niechęć, tak? Więc warto by było wypracować sobie jakiś sposób, może jakimiś małymi krokami przebywać wśród ludzi ym, i y, Aż do momentu takiego, w którym poczujesz się komfortowo, czyli ten dotyk stanie się jakiegoś rodzaju komfortem. Drugi, druga blokada mówi tutaj, że oczywiście, że możesz za dużo pracować i nie mieć czasu na budowanie tych więzi, tych relacji. Więc angażujesz jakby minimum swojego czasu albo maksimum w zasadzie swojego czasu, który ci zostaje poza pracą. I nie widzisz w tym nic złego, a jednak ludzie w, w twoich relacjach mogą mieć ci do zarzucenia, że właśnie osiemdziesiąt na przykład procent swojego czasu poświęcasz na pracę zawodową. Yy. Uważasz się również tutaj za takiego samotnego wilka. Rzadko kiedy potrzebujesz um, pomocy w jakichś kwestiach, albo może nie, że pomocy takiej fizycznej, tylko y, lubisz pracować sama czy sam, lubisz wszystko ogarniać samemu. Y, I może być tutaj strach przed tym, żeby ktoś cię nie zranił, oczywiście dla związków romantycznych, a dla innych relacji to jest strach przed oszustwem na przykład, strach przed ym, manipulacją i wybierasz tego samotnego wilka tylko dlatego, że boisz się zaufać ludziom z zewnątrz. Nie masz do nich zaufania takiego na sto procent, więc y, jakby skupiasz się na tym, że wiele obowiązków wykonujesz, czy no, wykonujesz sam czy sama. I to właśnie raczej z powodu tego braku zaufania niż tego, że tak wszystko świetnie ogarniasz i ym, nie czujesz zmęczenia. Bo powiem, że czujesz, bo ty dajesz od siebie za dużo. I często jesteś bardzo mocno już wyczerpana czy wyczerpany jakimiś sytuacjami. Ym, musisz nauczyć się tutaj równowagi między dawaniem a braniem, bo ym, fajnie, że jesteś taka bardzo samodzielna czy samodzielny, że w taki sposób praktyczny bardzo wiele rzeczy ogarniasz, no jednak jest tutaj brak równowagi, czyli może trzeba by było zacząć nauczać się przyjmować to, co ludzie chcą zaoferować. I myślę, że to może być właśnie ta największa blokada w tych e, twoich sytuacjach życiowych, w tych relacjach. No a teraz zobaczmy więc, w jakich właśnie sytuacjach życiowych, na przykład, zobaczymy, jaka się tu pokaże, pokazują się te blokady. W jakich sytuacjach życiowych u byka pokazują się jego blokady i schematy. Byk.
Głupiec, as buław, dwójka kielichów i trójka kielichów. No tutaj przede wszystkim y, widzę, że y, ty jesteś gotowy czy gotowa na to, żeby coś zaryzykować, coś zacząć od początku. Bo przy, da, stoją przed tobą okazje, które są naprawdę do wykorzystania i jest w nich, w tych y, oka- y, sytuacjach taka życiowa szansa nawet bym powiedziała, bo y, w tym asie buław często pokazuje mi się energia, która pragnie dokonać zmian. Czyli ty jakby zdajesz sobie sprawę już z tych schematów i tych blokad i mm, chcesz zaryzykować, chcesz y, iść w to nowe, chcesz może, y, jakby ta karta może pokazywać, no dobra, jestem gotowa na to, żeby zacząć tworzyć moje relacje y, właśnie na takim spontanie, czyli tak bardzo spontanicznie. Może troszkę tutaj podejmujesz ryzyko, ale to nie szkodzi, bo nawet jeżeli coś tutaj ci nie wyjdzie, to ym, przyjmujesz naukę, wyciągasz wnioski i idziesz dalej. Karta pokazuje, że nie możesz stać w miejscu yy, i nie chcesz stać w miejscu. I być może, i być może, jeżeli chodzi o jakieś takie zażyłe związki czy relacje, to może jesteś w fazie, gdzie kogoś poznałaś, czy poznałeś i warto by było tą szansę wykorzystać. Warto by było tą szansę wykorzystać i y, spróbować uwierzyć w tą miłość, w partnerstwo i radość wspólną. Bo tu jest wykorzystanie tej szansy drogi byczku, zaowocuje partnerstwem i taką bardzo radosną, lekką i dobrą relacją, która przyniesie przede wszystkim tobie spełnienie. Tutaj ja bym powiedziała, że podejmij działania bez zastanowienia się nawet, bo to jest dla ciebie szansa właśnie, aby, yy, aby coś mogło w życiu się spełnić. No właśnie, a ty tutaj bardzo często wycofujesz się, może ze strachu przed zranieniem yy, i karty pokazują, żeby spróbować jeszcze raz, jeżeli chodzi tutaj o związki romantyczne. Jeżeli chodzi o inne relacje przyjacielskie czy budowanie relacji biznesowych, no to tak samo trzeba tutaj ym, uwierzyć, że ludzie, ym, z którymi wchodzisz w te relacje, są w stanie coś wnieść w twoje życie. Ty tu jesteś właśnie już trochę zmęczona. Widzimy, że zmęczona czy zmęczony, nie poddajesz się absolutnie, ale już sytuacja była dla ciebie zbyt przytłaczająca. Czułaś się może samotnie, czułaś się, czy czułeś się może w takiej swojej bezpiecznej strefie komfortu, gdzie ładujesz swoje baterie, ładujesz, ładujesz, ładujesz i na nowo wychodzisz w coś. I to może nie w ludziach, a w tobie są takie blokady, które sprawiają, że nie wpuszczasz ludzi w swoje życie, że nie wierzysz, że może nastąpić taka zmiana. Tutaj widzę pojawienie się jakiegoś bardzo praktycznego mężczyzny, który wnosi w twoje życie um, jakąś wartość. Albo ty przynajmniej chcesz, um, chcesz takiego, y, takiego kogoś, kto wniesie od siebie wartość, ponieważ ty już wszystko masz. Masz y, pieniądze, masz pracę, y, jakby jesteś niezależna czy niezależny, więc potrzebujesz kogoś, kto oprócz tego wniesie jakąś wartość w twoje życie. I wpuści, chęć wpuszczenia kogoś tutaj do siebie, do swojego serca, czy chęć otwarcia tego serca i przyjęcia tej miłości, no może ci sprawiać tutaj kłopot, ale pojawienie się kogoś jest dla ciebie szansą. Więc nawet jeżeli by nie wyszło, no to trzeba próbować, tutaj te karty pokazują do skutku. Tutaj bardzo szybko ktoś będzie albo reagował w twoją stronę, albo szybko ktoś pędzi w twoją stronę, albo jest bardzo dużo przyjemnej komunikacji. Daj się porwać, ja powiem tak, daj się porwać temu, co tutaj przyjdzie do ciebie i spróbuj zaryzykować, bo yy, może być tak, że ta samotność twoja z wyboru jest tak naprawdę strachem o to, że osoba, którą mogłabyś pokochać, mogłaby cię zranić.
No cóż, tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam serdecznie za Waszą obecność, za wysłuchanie. Pamiętajcie o łapkach w górę, subskrypcjach i komentarzach. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa!